Dlaczego pies warczy podczas zabawy? Czy powinieneś się wtedy niepokoić? Spokojnie. Warczenie nie zawsze oznacza agresję. Psy używają warczenia jako sposobu komunikacji. Podczas zabawy to często po prostu psie. Ale jest super! Gramy dalej. Zwróć uwagę na ciało psa. Jeśli ogon merda, oczy są radosne, ciało jest luźne, a pies robi zaproszenie do zabawy, czyli przednie łapy nisko, tyłek do góry, to znaczy, że warczy z emocji i ekscytacji. Warczenie może być jak śmiech u ludzi, wypuszczanie napięcia, adrenaliny i dobrej zabawy. W takich chwilach pies mówi: jestem nakręcony, dzieje się, ale musisz znać też drugą stronę. Jeśli pies napina ciało, przestaje merdać ogonem, pokazuje zęby, marszczy pysk lub odwraca głowę na bok, to już sygnał ostrzegawczy. Wtedy pies mówi: nie podoba mi się to, odsuń się. Dlatego najważniejsze jest czytanie całego psa, a nie tylko jego głosu. Każdy pies ma swoją granicę. Zabawa może się szybko zmienić, kiedy jest zbyt szorstka. Pamiętaj, nigdy nie karz psa za warczenie. Warczenie jest informacją. Jeśli pies nie będzie mógł ostrzegać, kolejnym krokiem może być ugryzienie. Słuchaj swojego psa. Jeśli warczy i jednocześnie prosi o dalszą zabawę, wszystko jest ok. Jeśli warczy, bo czegoś nie chce, daj mu przestrzeń i poczucie bezpieczeństwa. Pies nie mówi słowami, warczenie jest jego językiem. A najważniejsze jest to, żebyśmy go rozumieli. Jeśli kochasz psy, zostaw suba, łapkę w górę i komentarz. Razem rozwijamy PsiRaj.